Witam Państwa w kolejnym przeglądzie kulturalnym. Dzisiaj znajdujemy się w Centrum Sztuki Mościce. Dlaczego tutaj? Ponieważ już 11 października rozpocznie się tutaj bardzo duże przedsięwzięcie, a to Międzynarodowy Festiwal Tańca. Już teraz trwają tutaj warsztaty tańca z międzynarodową drużyną, które prowadzone są przez wybitnych specjalistów. Efektem tych warsztatów będzie dziewiąte przedstawienie podczas tegorocznego festiwalu. Jego uczestnicy będą nam pokazywać to, czego się podczas warsztatów nauczyli. A specjalną zapowiedź i dokładniejsze informacje na temat kolejnego Międzynarodowego Festiwalu Tańca w Centrum Sztuki Mościce zaprezentuje Państwu pani dyrektor Agnieszka Kawa. Zapraszam.
Dla nas ten festiwal już trwa od dłuższego czasu, natomiast dla publiczności otwieramy festiwal 11 października. Potrwa do 27 i skupia kilka wydarzeń festiwalowych, głównie spektakli teatrów tańca. Wszystkie odbywają się na naszej scenie, a zaprosiliśmy do współpracy teatry z kilku państw i także teatry polskie. Wystąpią w tej edycji tancerze z Norwegii, z dwóch norweskich teatrów, z Izraela, z Francji i z Belgii. Dodatkowo trzy teatry polskie i myślę, że pokażemy publiczności bardzo różną gamę teatrów tańca współczesnego, począwszy od takich spektakli, które łączą taniec współczesny z akrobatyką. I taki będzie z pewnością spektakl Prometeusz, piękny, bardzo widowiskowy. Będzie trochę zwrot w kierunku klasyki tanecznej, ale bardzo delikatnie potraktowanej i to jest spektakl Romeo i Julia. A teatry zagraniczne pokażą całą gamę spektakli opartych i osadzonych gdzieś głęboko w ich kulturze. A że jest to wielonarodowościowy festiwal, świadczyć może fakt, że grupa francuska to jest grupa 11 algierskich z kolei tancerzy. Spektakl związany z futbolem, jest spektakl związany z problemem oddawania się drugiemu człowiekowi, a podłożem jest noc poślubna. To są problemy tożsamości, poszukiwania tożsamości narodowej. Właśnie spektakl tych algierskich tancerzy, algierskich i francuskich twórców. Duża, ogromna różnorodność, a myślę, że najfajniejsze w tym festiwalu jest to, że posługuje się językiem czytelnym dla wszystkich. Tutaj bariery kulturowe, owszem, są jakby w zrozumieniu tego spektaklu, ale posługuje się językiem uniwersalnym i ponadczasowym, bo to jest język ludzkiego ciała, połączony bardzo pięknie z muzyką, która towarzyszy tancerzom i połączony z techniką sceniczną i światłem, w którym można cuda robić. My robimy również książkę. Jesteśmy wydawcą nowej pozycji. Pierwszą książkę mamy za sobą, to było W pierwszej edycji festiwalu, ale chcemy zostawiać po każdej edycji taki namacalny ślad, który jest też efektem naszych badań i poszukiwań w tej dziedzinie sztuki. I jeszcze jedna istotna rzecz, przenosimy się trochę w świat wirtualny, czyli do internetu z naszym festiwalem i postanowiliśmy zrobić taki multimedialny przewodnik dotyczący głównie teatrów na razie europejskich, tancerzy, choreografów. Tam będzie można znaleźć informacje i dotrzeć do nowości w sztuce tańca współczesnego.
Przy okazji dużego międzynarodowego festiwalu teatrów tańca Scena Otwarta organizujemy też festiwal filmów o tańcu. Festiwal Dance My Life and Love. Jakby forma tego festiwalu jest mocno otwarta, czyli zapraszamy autorów, można powiedzieć, wszystkich form filmowych, reportaży, dokumentów, etiud, pełnych metraży, krótkich metraży, animacji, bo takie też dostajemy. I zapraszamy ich do przysyłania nam swoich dzieł do 1 października. Profesjonalne jury złożone z czwórki osób: Zofia Rudnicka, Janusz Wróblewski, Krzysztof Gradowski i ja. Wybierzemy najlepsze filmy. Nagrodę ufundował ZAiKS, a które to będą najlepsze? No to autorzy i publiczność dowiedzą się już 18 października przy okazji pierwszego pokazu tych filmów o tańcu. Muszę powiedzieć, że na chwilę obecną dostaliśmy bardzo dużo zgłoszeń. No i z ciekawych miejsc, z Kalifornii, z Litwy, z Łotwy. Wiem, że idzie film z Iranu. No i oczywiście fantastyczne grono autorów z Polski, z Warszawy, Wrocławia, z mniejszych miejscowości. No i oczywiście jeszcze w dalszym ciągu czekamy.
W dzisiejszym programie kulturalnym zaczęliśmy trochę przewrotnie. Najpierw była zapowiedź, ale teraz już wracamy do bieżących wydarzeń, do Teatru Tarnowskiego, gdzie nieprzerwalnie od soboty trwa Festiwal Komedii Italia. Dzisiaj za chwilę rozpocznie się kolejny spektakl konkursowy, festiwalowy, Tuwim dla dorosłych. My za chwilę przejdziemy do środka i zapytamy widzów, dlaczego wybrali akurat ten spektakl na dzisiejszy wieczór. Chciałabym zapytać, dlaczego panie wybrały dzisiejszy spektakl Tuwim dla dorosłych?
Zostałyśmy zaproszone.
A czy czytała Pani o tym spektaklu? Wie, czego się spodziewać?
No, trochę humoru.
Bo po prostu chcieliśmy się nieco rozerwać i w związku z tym wybraliśmy, uważamy, że pewnie to będzie takie humorystyczne i można będzie zobaczyć i z przyjemnością oglądać i mile spędzić czas, no bo inaczej to nie mogę powiedzieć, bo nie oglądałam tej sztuki i nie wiem, jaka ona będzie, ale mam nadzieję, że właśnie będzie taka.
Wie pani co, no akurat autor mi pasuje.
Czyli jest pan fanem Tuwima.
Owszem.
A wie pan, czego się spodziewać po tym spektaklu? Jakieś przypuszczenia?
No, pewnie się dowiem, jak to oglądnę, no a tak to trudno mi powiedzieć, czego się spodziewać. Pewnie czegoś wesołego.
Dlatego, że festiwal Talia, w tamtym roku też byłam, bardzo mi się podobało i w tym roku, a przede wszystkim ze względu wczorajszy, szczególnie na aktorów. Dzisiaj akurat nie za bardzo znam, ale też chciałam zobaczyć.
Tuwim dla dorosłych to spektakl niebanalny przygotowany przez Teatr Muzyczny Roma z Warszawy. Czy będzie się Państwu podobał, czy podobał się widzom, nie mnie to oceniać, a Państwa w takim razie zapraszam na fragment spektaklu. Zobaczcie, jak było podczas festiwalu Talii na tym właśnie spektaklu.
Jak łatwo przyzwyczaić się, jak trudno odzwyczaić. Rozkoszy każdej na pierwszy wątek drżącą nić, cieniutką nić, bo potem, gdy się człowiek już uwikła, na pierwszy wątek drżącą nić, cieniutką.